Dobry wieczór. Ja będę dzisiaj odpowiadał za wywoływanie bytów na stołeczek. Na początek poproszę może przodownika pracy stonerowej, prezesa Koła Młodych Krakowskiej Szkoły Poezji, prozaik, poeta, berlinoholik, prywatnie mój teść, stary Stefy, Mariusz Sambor.
Mogę pozdrowić kogoś? Przepraszam, tak? Dzień dobry. Pozdrawiamy laureatów Macieja Filipka. Kogoś jeszcze mieliśmy pozdrowić, ale pozdrowimy później. Macieja Filipka. Sen papieża. Przede wszystkim to chciało mi się spać. Nie, nie chciało. Tylko oczy mi się zamykały, wszystkiemu były winne one, one. Trzy opaski na moim lewym nadgarstku. Trzy jak wiara, nadzieja i miłość, jak niewiedza, beznadzieja i śmierć? Jak królik, Alicja i kapelusznik? Jak kobieta, mężczyzna i dziecko spod pachy. Miałem szukać mężczyzny wydającego na świat dziecko spod pachy. Dlaczego dziecko spod pachy? No, może dlatego, że tak bardzo zdawało mi się spać. A jednak nie byłem senny, tylko oczy mi się zamykały, a zęby kłapały w twych niemych pocałunkach, w litaniach twojego imienia, w klapsach morawskiej kiełbasy. A może jednak wymusić sen, śnić o kolorowych bańkach mydlanych, międląc przy tym w ustach suszoną kolendrę, gałkę muszkatołową i jądra bawołu. J jak jądra bawołu. To mogłoby odpędzić sen jak odpychacz snów, wielki podziemny odpychacz snów, którego centrala znajduje się w CERNie, a po wykorzystaniu twoje sny lądują w Bajkonurze, na Kremlinie albo wprost w Wonderland. Tak, w Wonderland. Ach, Wonderland. Helikopter, czarny helikopter wisiał bezdźwięcznie nad głową Alicjo, dlaczego ciebie tutaj nie było, kiedy oczy zaczynały się zaczerniać i musiałem zużyć całe pudełko zapałek, aby móc patrzeć jeszcze na świat. Na świat papryki czuszki i kozieradki leniwej, wiecznie leniwej kozieradki podpałki do grilla. Do tego wszystko łącznie z trzema opaskami na moim nadgarstku, które tymczasem zsunęły się na przedramię. Wszystko to i wszystko inne pachniało wysokooktanową benzyną lotniczą zmagazynowaną w beczkach eskadry Elfte Königliche Preußliche Jagdstaffel, Jasta Elfte, bazującej w okolicznych lasach przed laty I która, jak fajna dziewczyna z Jasła, nie przewoziła masła i ciasta, tylko wysokociśnieniowe myjki tekstylne do mycia naczyń i nieczystego sumienia. Dlaczego nazwałem cię sumieniem? Miałaś tak pomarańczowe włosy, a imię twoje, jak każde, łapało mnie za gardło i wpijało się ostrorogiem. Au, au, pachniałaś miętą i czosnkiem. Twoje raz pomarańczowe, raz różowe i znowu pomarańczowe włosy płonęły lotem koszącym pod mostem. Te pomarańczowe samoloty nie były wcale holenderskie. To były zwykłe, zwyczajne samoloty gaśnicze, które wyruszały jak oszalałe z ula, by dopaść i zgasić moje ciebie pragnienie. Nadmienię tylko, że od czasu, od czterech, nie, wrong, od 5 dni nie miałem w ustach ani kropelki nikotyny i alkoholu, tak jak moja była dziewczyna nie miała w ustach smaku efedryny i sodu. Dobrze, przyznam się. Pomyślałem spermy, nie efedryny, ale wydawało mi się to w ostatniej chwili zbyt przyzwoite i nie tylko z tego powodu zmieniłem to na efedrynę i benzoesan sodu. Au, zachciało mi się spać. Nie umiem potwierdzić i jednocześnie nie zaprzeczyć, gdyż wszystko, co powiem, użyte może być przeciwko tobie w twojej i ich ostatniej godzinie, rodzinie i męce świętej pańskiej skórce w Mekce. Po prostu byłem już na to za młody, za stary, za mądry, za święty, a siwe włosy sterczały mi z nosa jeszcze z pępka do kostek, do ziemi jak paznokcie jogina. Chciałem im zrobić pedicure, manicure i camera obscur. Nie umiałem. Nie umiałem, jak nie umiałaś podrzucać smażących się oślizgłych naleśników. Matko moja, nie nauczyłaś. Matko moja Joanna od burzy we włosach przyszłaś do mnie tamtego deszczowego dnia razem z inkasentem z telewizji NRK. Tym samym, który tak strasznie krzyczał, gdy ptak zaganiacz usiadł na twarzy nartami Noriaki Kasaiego. Ten sympatyczny Japończyk był listonoszem złych myśli, przynoszącym wezwanie do zapłaty abonamentu na wieczny pobyt w Walhali. Trzeba było się stawić. Przez chwilę moje palce zawisły w powietrzu nad keyboardem. Z całą siłą niewieścich mych długich palców miałem zamiar zapisać myć listonoszem złych myśli. To byłoby dopiero na ostro. Myć ciało listonoszem o twarzy braci Funaki, Kazuyoshi i wszystkich świętych. Mydlić tych wszystkich podskakańców zielonym mydłem jak żaglem na jeziorach. Być potem pewnym, że wszystkie ich żółte kalendarze otworzą się w godzinie urodzenia i zamkną z wiatrem na drewnianej trumnie papieża Polaka, prymasa Polaka i Martina Polaka z ustami wypełnionymi tabliczkami czekoladowego laku na wzgórzu kwirynalskim.
Kwirynalskim? Zawsze muszę coś pomylić. To przez ten sen tęczowy, kolorowy jak moje opaski na nadgarstku, które zsunęły się potem na przedramię, by teraz wylądować jak obroże na moim 13-letnim gardle ministranta śpiewającego międzynarodówkę ryb. Wszystkie cipki śpią w oborze, a karasie w Kwirynale. Czy jakoś tak to szło? Szło jak w kardynalskim, nie kwirynalskim, lecz kardynalskim, a przecież tak właśnie miało być. Szło w kabardylskim kaszulepie, zachwiało się na wietrze i co nie był, a to przecież była tylko ciepła, zimna, letnia bryza, poranno-wieczorna i wszyscy śpięci na łonowym wzgórzu Wenery. Spać. Spać. Nie zasnę. Nie zasnę, nie zasnę, o matko moja, niedolo, dolo, radiolo, o panie nie mój, nie zasnę jak amen w puklerzu na spacerze. Puklerzu? In statu nascendi ta gra nie warta była smyczki w spichlerzu. Jasność, prawdziwa jasność nastąpiła, gdy zapłonęły twoje pomarańczowe włosy na skrzydłach holenderskiej eskadry.